Rok 1982. Zenek, rolnik z Podlasia, zaprasza na odcinek. Witam was bardzo serdecznie, ale kurde, co jest grane? Dlaczego ta milicja jedzie do mnie na podwórko? O co chodzi? Co się znowu stało? Witam, panie władzo, a co to się stało?
Jak to co się stało? Zgłaszaliście kradzież zgrabiarki chyba, nie?
No zgłaszaliśmy kradzież zgrabiarki, no.
No i właśnie. I być może nawet jesteście w to zamieszani. Specjalnie zgłosiliście tę kradzież zgrabiarki, a sami może ukradliście, że...
Nie, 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 naprawdę, zgrabiarkę mi ukradli, mam to nagrane na pierwszym odcinku nawet. Chodziłem z kamerą po gospodarstwie, no.
Dobra, dobra, my się tam przyjrzymy dokładnie.
O panie, nie dość, że jeszcze zgłosiłem kradzież, to myślałem, że mi pomogą, a tu jeszcze problemów sobie narobiłem. Tak to nie może być. Dobra, my to się za pracę dzisiejszą zabieramy. A jaka my pracę dzisiaj nas czeka? No jak to no jaka czeka nas? Wsiadamy w trzydziestkę i ruszamy do pracy. A co? Spokojnie ciągnik odpala. Dzisiaj, panowie, dzisiaj będziemy robić sianokosy. My już podczepiamy naszą kosiareczkę, którą pewnie wielu z was o nią pytało, bo tak pytali się właśnie, co to jest, o to kosiarka jest? No, kosiarka taka, no my tu kurczę mamy, no to nie ma roku 2020, tu jest, to są stare czasy, to nawet policji nie ma, tylko milicja przyjeżdża, więc wiecie no. Sami widzicie co jak tu się dzieje, co tu się dzieje w ogóle. Dobra, rozłóżmy tą kosiareczkę, sprawdzimy sobie, bo tu jest nasza taka łąka. Więc sobie ją pokosimy. Co prawda pytaliście mnie o zwierzęta też. Jeśli chodzi o zwierzęta, no to na razie, jak sami widzicie, jestem właśnie w trakcie remontu tak jakby gospodarstwa. Dopiero poznacie historię pana Zenka, więc póki co zwierząt na razie nie ma. A co do samych zwierząt, to żeby nie było tak, że nie odpowiedziałem wam na pytanie, to nie zostawię tego bez odpowiedzi, po prostu zwierzęta będą, ale nie teraz, tak? Ta seria trochę czasu będzie trwać, więc na pewno będzie czas, żeby postawić jakąś oborę. Poza tym zwierzętami pomagam dla sąsiada swojego, znaczy sąsiada. Taki sąsiad mój trochę daleki jest dosyć, ale mu pomagam w tym wszystkim. Też za to dostaję nieco kasy. Dzielimy się z tym wszystkim, więc moim zdaniem mnie tam go człowiek nie oszukuje, więc mam nadzieję, że jesteśmy ogólnie kwita, tak? Chociaż tak się właśnie zastanawiam, kto mi to zgrabiarkę ukradł, bo tak się chciałem was zapytać.
Kto mógłby być zamieszany w kradzież tej zgrabiarki. I tak za bardzo powiem wam, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, kto tę zgrabiarkę mógł ukraść. A kurczę, chciałbym wiedzieć, naprawdę chciałbym wiedzieć, bo no jest to trochę uciążliwe, bo chciałbym znaleźć sprawcę, do tego sami widzicie, że policja nam w tym w ogóle, ale to w ogóle nie pomaga nam w tym policja. Bo właściwie jaka policja, jak tu milicja jest jeszcze. Panowie, to z czym do ludzi? Z czym do ludzi? Na spokojnie, trzeba ten temat jakoś wyjaśnić, bo tak po prostu nie może być. No nie może tak być po prostu. Że normalnie ja tu odcinek chcę nagrywać, a tu zgrabiarkę mi ukradli. I jak ja mam dalej ten nagrywać? Dobrze, że dzisiaj ten. Musiałem zgrabiarkę jeszcze od sąsiada pożyczyć, bo tak sami mogliście zauważyć, że tak na środku trochę gospodarstwa tak <clears throat> zgrabiareczka leży. No ale no niestety. Niestety, nic na to poradzić nie mogłem. Na szczęście dobrze się udało w ogóle pożyczyć tą zgrabiarkę i możemy te sianokosy zrobić. Ogólnie fajnie, fajnie się przyjął ten odcinek z tej serii. Na razie będziemy tą serię kontynuowali. Ogólnie być może będę potrzebować ludzi do tej serii, więc też możecie pisać w komentarzach. Dzięki za te wszystkie komentarze, fajnie piszecie, fajne pomysły, hasztagi, super, naprawdę bardzo mi się to podoba. Ogólnie nasza łąka jest tutaj, no sami widzicie, dużo, dużo większa, ale my ogólnie wystarczy nam ten fragment łąki, który tu będziemy kosić. Nie trzeba nam więcej łąki. W zupełności to, co dzisiaj skosimy, w zupełności wystarczy. Zaraz to sobie wszystko przetrząśniemy na sianko i później pozgrabiamy. Nie wiem, czy dzisiaj zrobimy całą akcję sianokosów, bo to jakby nie było, trochę roboty jest, bo to też jest przede wszystkim i właśnie zgrabianie, belowanie, później układanie tych bel, więc ogólnie mam też problem z przyczepą, bo myślałem, że znajdę sobie taką przyczepę samozbierającą na belki, na kostki, taką jakiegoś autosankę taką, no ale kurczę, patrzyłem, nie mogłem nic znaleźć. Może ktoś z widzów ma taką przyczepę, mógłby mi podesłać. To tak tylko taka sprawa między nami, panowie. Dobra, tu już trawę właściwie wykosili. Zaraz może jakiś przerwa na obiad byśmy zrobili, kurczę, bo ja trochę głodny jestem. Tak o suchym pysku robić? Co to za robota o suchym pysku, nie? Od razu jak tak człowiek zje, naje się, to od razu inaczej się pracuje, a to tak, ja nie mogę tak o suchym pysku. No to wiecie, to ja to ogólnie tutaj, już zależy jak kto to zrozumie, bo można to zrozumieć, żeby się napić, nie? Ale nie, tutaj nie pijemy. Nietypowy rolnik tam się ponapijał, sami widzicie jak to się kończy. Wypadki różne ma i co? Ostatnio tam w biegach chyba brał udział, nie? Kto tam oglądał? Tam pewnie nieźle się działo. Ja tam nie wiem, ja to tylko tam, ja tam nie śledzę jego losów, tam ja się nie znam tak naprawdę na tym. Dobra. 30 zostawiamy na razie. To co chciałem wykosić, wykosiłem.
Kosiareczkę zostawimy sobie na miejscu, tutaj przy tej siekierze z pieńkiem, dobra. No i podczepiliśmy ten cały sprzęt. Możemy wracać dalej do pracy, do naszych sianokosów. Wsiadamy tu do naszego 30 i ruszamy na naszą łąkę. No trochę ta maszyna jest taka, no moim zdaniem powinien sobie 30 spokojnie poradzić. No mam dwa ciągniki tylko na gospodarstwie. Samochodów można powiedzieć więcej niż ciągników. Bo też taki komentarz był też, że po co mi tyle samochodów. No ale zobaczcie, jakie mam samochody, no. Co tam malucha będziemy się czepiać o malucha jednego. Już tam bez przesady, no. To tylko maluch, który niewiele wnosi w cały budżet gospodarstwa, więc tu już nie ma co się tam spierać o to, że tam są jakieś trzy samochody, tak? No bo co? No żuka będziemy liczyć to samochód, no teoretycznie jest to samochód, no to taki bardziej samochód dostawczy, no. Dobra, to sobie poprzetrząsamy sobie teraz spokojnie na siano. No jak sianokosy, no to niech to wszystko będzie przetrząśnięte, a nie kurde sianokosa, tu trawa później wychodzi, nie? Generalnie miałem coś wam powiedzieć na temat bizona, bo jest z nim pewien problem, a mianowicie taki, że ja chcę go sprzedać. Na następnym odcinku, jeśli dobrze będę pamiętać, to na następnym odcinku ogłoszę takie oficjalne ogłoszenie. Oficjalne ogłoszenie ogłoszę na temat sprzedaży bizona. Co to oznacza? To oznacza, że możemy zrobić sobie taką wojnę w komentarzach na temat tego, kto tego bizona kupi. Jak to będzie wyglądać? Po prostu napiszcie w komentarzu swoją ofertę. Ofertę, jaką byście po prostu chcieli, jaką możecie zaoferować, tak? Na czym to polega? Tu nie chodzi o to, że kto zaoferuje więcej, ten wygra licytację. Bo to nie o to chodzi. Tu chodzi o oryginalność. Tu chodzi o to, żeby ten komentarz był jakiś w miarę oryginalny. I teraz pytanie, co będzie oznaczało, że ja wygram i będę mógł kupić bizona. Oczywiście to nie będzie oznaczało to, że ja ci go wyślę na gospodarstwo, tak? Bo przecież to bez sensu jest, bo zarówno możesz sobie go pobrać, tak? Tylko tu chodzi o to, żeby się wkręcić w fabułę i żebyśmy sobie razem tą fabułę tworzyli, tak? Czyli chodzi tutaj o to, że komentarz, który wygra, ja go po prostu umieszczę na początku filmu po wygranej. I co to dla was oznacza? No to oznacza, że na przykład wygra tam, nie wiem, Zbigniew 07 i komentarz tego Zbigniewa umieszczę w filmie na początku filmu i po prostu będziecie mogli zobaczyć swój nick na filmie na początku. Ja ten komentarz wtedy właśnie przeczytam, waszą wypowiedź. Więc na tym to będzie polegało. Na tym to mordeczki będzie polegać. Więc zachęcam was do tego. Ja ogólnie jeszcze to będę tłumaczyć wam na następnych odcinkach. Prawdopodobnie na następnym odcinku to takie będzie oficjalne, ale dzisiaj kto jeszcze ogląda, więc spokojnie możecie już na następnym odcinku właśnie Następny, właśnie pod tym już odcinkiem możecie pisać właśnie propozycję kupna. O właśnie tamtego bizona. Jeśli go dokładnie nie widzieliście, bo w zasadzie nie mieliście okazji się jemu przyjrzeć dokładnie dzisiaj, to odsyłam was do pierwszego odcinka. Tam na pierwszym odcinku robię oprowadzenie po gospodarstwie i właśnie na pierwszym odcinku temu bizonowi można się przyjrzeć trochę lepiej, trochę dokładniej, więc na pewno będzie łatwiej coś skleić. A pytanie, czemu ja go wymieniam? No bo kurczę, rupieć to jest. To jest stary rupieć, więc nie wiem, czy ktoś go będzie <laughs> chciał z was kupić, panowie. Bo to jest po prostu stary rupieć, tak? Ja po prostu chcę go wymienić na lepszy model, jak to w piosence było, zamienię cię na lepszy model, tak samo ja chcę wymienić Bizon na lepszy model. I to by było w tyle w temacie, panowie, na temat bizona, no bo tu nie ma co się rozgadywać, bo po co? Na co? Po co marnować czas na rozmawianie o bizonie? Nie ma ciekawszych tematów? No, zastanówmy się. Ej, ludziska, no. Przecież tu jest gospodarstwo. Przecież tu jest Zenek. I my mamy o bizonie teraz rozmawiać cały odcinek? To wy niepoważni jesteście teraz? No kurczę, no. Bez przesady, no. Bez przesady. Zejdźmy na ziemię i zobaczmy, co słychać na gospodarstwie. No właśnie na tym gospodarstwie, na którym właśnie teraz tu pracujemy i robimy te sianokosy, panowie. Bo już widzę, że już w ogóle na temat tego bizona to już po prostu straciliśmy wszystkie jakiekolwiek kontakt z rzeczywistością. No zobaczcie, co tu się dzieje. Czy wy widzicie? Tu są sianokosy. Tu praktycznie już praca dobiega końca. A my o bizonie rozmawiamy. Jak tu teraz sianokosy trzeba, jak tu praca jest. No to kurczę, no. Jak tu tyle roboty przed nami. My zeszliśmy już na ziemię, więc możemy spokojnie dalej pracować. Jak widzicie, wszystko sobie ładnie przetrząsnęliśmy. To jakiś, widzę, ptaszysko nam chodzi po łące. O, już odleciał. Chodzi nam. Myślę, że to spokojnie nam to starczy. Bo tu co tu się nam tego nazbierało? No, ładnie, ładnie, podoba mi się. I teraz to sobie ładnie byśmy sobie wszystko pozgrabiali. Tu dużo belek nie wyjdzie, właśnie się tak zastanawiam, której prasy mam używać. Prawdopodobnie to sobie zbelujemy na kostki i będziemy mieli sobie sianko. Prawdopodobnie też możliwe, że zajmiemy się niedługo jakimś stawianiem obory.
Dlaczego by nie postawić coś? Ja bym chciał naprawdę, bardzo bym chciał, panowie, zająć się hodowlą zwierząt. A przede wszystkim bym chciał się zająć hodowlą krów, bo to są moje ulubione gatunek zwierząt w farmingu i bym po prostu bardzo chciał ten gatunek wziąć pod swoją lupę i sprowadzić na gospodarstwo właśnie tą hodowlę zwierząt. Nie wiem, co wy na ten temat sądzicie. Ja uważam, że to jest dobry pomysł. Jeśli się ze mną nie zgadzacie, to napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, bo tak naprawdę jeśli chodzi o ten temat, to to, co macie wyrazić w komentarzu, to trochę tego macie, bo jest sprawa z bizonem, jest ta sprawa, jeszcze do tego hashtag będzie, który jeśli możecie napisać, to napiszecie, więc tego po prostu trochę będzie, więc nie ma co tam po prostu zastanawiać się, co tu napisać, bo tematów jest dużo do obgadania, tak? W którym momencie nie oglądacie odcinka, zawsze coś da się napisać. I naprawdę dziękuwa, dziękuwa ludziska za te wszystkie komentarze, bo też chciałbym wam za to wszystko dziękować na odcinkach, bo kiedy mam za to podziękować, jak nie na odcinku, prawda? Więc tak. Tu już fajnie sobie widzę zgrabiane. Ogólnie, jak sami widzicie, łąka nasza zbytnia duża nie jest. Na spokojnie mogliśmy to wszystko dalej pociągnąć, bo sami widzicie, że tam dalej jest jeszcze miejsce do tego, ale nie. Ale nie, ja chciałem, żeby to wszystko zakończyło się w tym miejscu, bo mi więcej na razie tego wszystkiego nie trzeba. Po prostu nie mam popytu na to, tak? Inaczej sprawa ze żniwami wygląda, bo przecież jak żniwa będą, to nie skoszę pół pola, bo mi więcej nie potrzeba, bo ja skoszę pola jak najwięcej, bo mi pieniądze są potrzebne. Ale co mi siano? Ja bym, żebym kiszonkę robił, a no to są z trawy, no to to inna bajka już jest, tak? To już jest inna bajka akurat, jeśli chodzi o kiszonkę. Żeby mi stąd nie odgarniało właśnie, bo bym nie chciał tego pokosu tutaj ruszać. No i powiem wam tak. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i właśnie takich 5 pokosów mi tu siano wyszło. Sobie to spokojnie też pobelujemy, na spokojnie, pozwozimy belki. Nie właśnie, czy nie podzielę tego odcinka na dwie części. Tylko że nie będę tego robić może odcinek po odcinku, żeby nie było, że na dwóch odcinkach po kolei ta sama akcja jest, ale na pewno się nad tym zastanowimy. Bo bym chciał po prostu nieco więcej poświęcić czasu na też inne akcje. Mianowicie wyczekuję akcji z kukurydzą na pewno. To na to czekam z niecierpliwością. Więc naprawdę, naprawdę będzie się działo. No ale kurczę, muszę wam powiedzieć, że ładnie to się wszystko tutaj prezentuje. I powiem wam, ludziska, tak, że to będzie na tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie, komentujcie, ludziska, bo na tym to wszystko polega, więc trzymajcie się, pozdrawiam was gorąco i cześć!